12,75 to jest rekord życiowy Pii, 12,64 to jest rekord z tego stadionu należący do Grażyny Rabsztyn. Pia oczywiście bezkonkurencyjna, pięknie biegnie, patrzymy teraz na ostatni płotek i na zegar 12,97. A więc trochę tak jak przewidywał jej trener i tata, ten wiatr tutaj no, był dużym przeciwnikiem.
To prawda, tak spoglądam na rezultat wietrzny, chciałoby się powiedzieć, i tam całkiem mocno nie wiało. Oczywiście to jest jakiś pomiar średni, ale przeanalizujmy sam bieg. Pia świetnie zareagowała na komendę startera. Już właściwie na pierwszym płotku objęła prowadzenie. O, z tego ujęcia kamery będzie to widać dokładnie. Tutaj miałem wrażenie, jakby się lekko zarwała na tym trzecim rozstawie. Teraz trzymała rytm, ale to, o czym mówił trener, chyba jednak podbiegała pod płot. To powoduje, że wycofuje się lekko biodro. Nie zbyt optymalnie, odpowiednio pracuje noga atakująca. To jest to najlepsze ujęcie, po którym można ocenić technikę biegu płotkarskiego. Tu widać, czy wszystko wykonane jest w linii, czy zbyt mocno nie faluje środek ciężkości. Uderzyła w ten przedostatni płotek Pia. To wszystko było ładnie, w rytmie wykonane. No ale takie rozpoznanie walką jest.
Biegała tylko po bieżni płaskiej. Tak czy inaczej zostaje tutaj zwyciężczynią. Co ważne, drugie miejsce dla Moniki Kiepury przed Matildą.